Jesteśmy pośrodku niczego. Idziemy przed siebie, nikt nas nie chce wziąć. Już tak chyba piąty kilometr idziemy. Jeszcze tylko z 10 do jakiejś miejscowości. Do dupy. Od wczoraj jest tam mokro bardzo, ale zabrał nas super starszy pan. Zawrócił, zawiózł nas 60 km w nie swoją stronę, podwiózł nas na dworzec, dał nam pieniądze i wsiedliśmy w pociąg, pojechaliśmy 2 godziny pociągiem. Jest godzina 22 w środku turystycznego miasta. Dotarliśmy do Grecji. Jedyne 2 godziny pociągiem.
Idziemy sobie spać do hotelu, tak jak Janek lubi najbardziej. Do hotelu. Takie miniaturki szamponików będą, takie.
Przespaliśmy się w Bed and Breakfast Leopold. Hostel online, do którego nie ma żadnej obsługi.
To jest creepy. Chyba są. Welurowe zasłony. Był wyjątkowo piękny hotelik. W cenie naszego wspaniałego ostatniego depresyjnego hostelu. W takim pięknym stylu i było dużo takich lusterek i w ogóle śniadanko było takie przepiękne, bo było w takiej jakby ciemnicy, były takie zasłony ciężkie, lejące się z wielkiego okna i wszędzie <laughs> były świeczki. Umyłam włosy. To nie są nowe włosy, one są wyprane.
A teraz rano nadal wszystko mamy mokre. Pada dalej, więc wsiadamy w pociąg, żeby podjechać troszkę bliżej granicy.
I zobacz, jak dziadek Kazik. Spadochroniarz. Powiedziałabym coś innego, że to wygląda, ale nie mogę, bo jesteśmy w kraju poprawnym politycznie.
A na tym znaku jest już Trondheim.
Wiedzieliśmy już, stojąc przy granicy, modliliśmy się o to, żeby jechał po prostu jakiś Norweg. Bo jak będzie jechał Norweg, to znaczy nas weźmie. I tak było, były to dwie kobiety. Zatrzymały się, wzięły nas, pogadały do samego Trondheim, bezpośrednio w ogóle ten Finally in Norway.
Kłopouch.
Idę, idę.
Dobry, przed Państwem Agnieszka, tutejsza mieszkanka Dziczy. Mówi, że wiatr to jest normalna rzecz, a nazywa się on Trondlak. Trondlak. Aha, to miejsce. Słuchaj, zrobimy wywiad. Ty chciałaś być na vlogu, tak? To będziemy, jakby ułożymy sobie zaraz pytania w telefonie.
O jest! Jestem gotowa.
To, ej, widzisz, ile ja mam... Jezu, jak dziadek Zbyszek, ja zaraz ruda jeszcze będę. I mamy przed sobą 100% Polkę, która...
<laughs> 100%.
100% Polkę, aczkolwiek mieszka w Norwegii lat 13.
No co? Ogólnie to się cieszę, że mieszkam tu. Mam swoje mieszkanie, mam super pracę, dobrze zarabiam, bezstresowe życie w sumie. Jestem bardzo za to wdzięczna. Jakbym mogła wybrać dzisiaj, gdzie mieszkam, tu czy tam, to mieszkałabym dalej tu. Ale tęsknię oczywiście za Polską i Gdańskiem i rodziną, jedzeniem, pierogami. <laughs> By wam opowiedziała, co tu się dzieje, ale niestety nie wiem. Tam jest jakieś muzeum, nie wejdziemy, bo zamknięte.
No to...
Ogólnie tutaj jest muzeum II wojny światowej, tam w środku coś jest. Coś było z tym krzyżem, ale nie pamiętam co. Tutaj mamy ratusz. Poprawiać, ale...
Rådhuset. O, powiedz o tej wyspie. Ta wyspa nazywa się Svolvær.
Svalbard.
I nie można tam ani umrzeć, ani się urodzić.
Dokładnie.
Także jak rodzisz, to wywożą cię jakby stamtąd, żebyś sobie urodziła na lądzie.
Tak.
I potem tam wracasz i wychowujesz tam dzieci. Dostajesz pozwolenie na 2 lata z możliwością przedłużenia.
Tak? A, ja pisałam magistra na temat przedmiotu e-sport, który jest fizycznym przedmiotem u nas w Norwegii. Aż mają klasę, są komputery i normalnie dzieci sobie, w sensie dzieci to już jest młodzież, tak? Bo to jest liceum. No i mają zadania w grze, tak jak CS na przykład. Muszą zrobić to, muszą zabić tego i tak dalej. I to jest, dostają z tego oceny. I później następną częścią tego przedmiotu jest taki jakby WF, więc nagle wstają od komputerów i idą na siłownię. I tutaj u nas w mieście jest kościół, w którym, by the way, miałam bierzmowanie, <laughs> który <laughs> przyjmuje właśnie narkomanów i alkoholików, żeby dostali jeść, pić, ogólnie mieli dach nad głową. Ogólnie mogą sobie robić co chcą, a i tak mają się dobrze, łamią prawo i nikogo to nie obchodzi. No to nie jest tak, że idziesz do sąsiada, jak ci brakuje cukru. No ale u nas jest trochę inaczej, bo ja mieszkam na wsi. Ale jak ci brakuje cukru, no to raczej ciasta nie skończysz. <laughs> Musisz poczekać, aż sklep otworzy. Ogólnie nie jest popularne brać ślub tutaj.
Jak już ktoś bierze ślub, to może jest po ślubie 5 lat i biorą rozwód, znowu mają nowych partnerów, znowu ślub, rozwód. Milion dzieci z tej strony, z tamtej strony. W sumie wszyscy nagle mają różnych rodziców i tak naprawdę nie masz żadnego rodzeństwa, które jest jakby pełne.
Mhm.
Jak nie masz rozwiedzonych rodziców, to jesteś jakby wow, wszyscy są po prostu w szoku, że twoi rodzice nie są rozwiedzeni.
Przyjezdny.
Moi rodzice mają 25 lat and counting. <laughs> Więc jak ja to mówię, to wszyscy, co? Wow, serio? Wow, rekord! Czyli często dzieci używają w wieku takim, gdzie się buntują, to mówią swoim rodzicom, jak nie kupisz mi tego, to dzwonię do Barnevern. I czasami dzwonią i wymyślają jakieś historie, i czasami nawet może dojść do tego, że ci zabiorą to dziecko.
<laughs> Jak rozróżnić Szweda, Norwega, Fina i Duńczyka?
O Jezu, Fina, to ja nie wiem. <laughs> Typowy Szwed. Blond włosy, takie mega rozjaśnione. Solara <laughs> na buzi. No i mówi, jakby śpiewał. Masz Duńczyka. Mówi, jakby miał buzię pełną ziemniaków. <laughs> No bez kitu. I ma taki mega, taki głos, taki ton, taki wiesz, taki ciemny. A Norweg chodzi <laughs> zygzakiem po ulicy w sobotę w nocy, bo się narąbał <laughs> butelką wina. <laughs>